Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Piotr Gąsowski pokreska Egnap mam. To dla niego wielki cios. Piotr Gąsowski, 54 L. Przekreska w banie bardzo trudny okres. Okazuje się, kreska E na początku listopada zmarła ukochana mama aktora. Jeszcze na początku roku Piotr Gąsowski przytulał swój mam, malark Giesowsk, na promocji XI kreska Ki Express Moskwa Milanówek. Był dumny wicce ludzi, którzy przyszli na spotkanie z nim. Nie z nim. Niestety pani Nina odeszła 5 listopada w wieku 85 lat. Aktor zawsze był dumny ze swoich rodziców, Niny i Włodzimierza Gąsowskich. Oni wspierali jego. By syna przenieśli się nawet z Poznania do podwarszawskiego Milanówka. Pan Włodzimierz i pani Nina zamieszkali w domu otoczonym ogrodem i CZ gocili u siebie dzieci Piotra, Kup, który dziś jest aktorem i Julk, która, tak jak mama Anna Gbogowska, interesuje się tatcem, ale te kreska piknie gra na akordeonie. To w banie Julka uwietni ba w styczniu spotkanie autorskie babci. Zagraba dla niej na akordeonie Piedę Droga, która zdaniem Piotra Gąsowskiego, wietnie oddaje drog jego mamy z Moskwy do Milanówka. Rodzice aktora poznali się w 1956 roku w Banie w stolicy ZSRR, gdzie studiowali na uczelni technicznej. Pani Nina wybrała radiolokację lotnicz. 2 lata później wzięli ślub i postanowili zamieszka w Polsce, ojczyźnie pana M. Bodego.
Na początku trafili do Mielca, gdzie na wiat przyszli ich synowie, najpierw Igor, a potem Piotr. Kiedy obaj podroli, ich mama postanowi baskotczy malarstwo i spewni się w roli artystki. Jej obrazy prezentowano na licznych wystawach. K-D z nich jest przygód. Na ogół siadajce przed sztalug, wiem, co bym chciała osi GN. Lecz czym skończy się ta wdrówka, nigdy do końca się nie wie. Jest to fascynujące. Uwielbiam malowa, powtarza pani Nina. W jej lady poszedł starszy syn Igor. Maluje obrazy, które BCZ w sobie inspirację komunistyczną Polsk, w której dorasta i barwami z słonecznej Kalifornii, gdzie obecnie mieszka. Piotr zwykle u niego spędza, wita bo kreska ego narodzenia, bywa bo, kreska e zabiera ze sob rodziców. Tegoroczna gwiazdka będzie inna. By kreska e obaj bracia SPDZJ w rodzinnym domu w Milanówku. Ich tata nie powinien by teraz sam?